Dobra. Cześć! Dzisiaj właśnie akurat dla mnie bardzo ważny dzień. Dobra, właściwie był wczoraj. Ale właśnie wczoraj, dokładnie o 22:25, licznik moich subskrypcji pokazał liczbę 40. Wiem, wiem, mogłem zrobić tak jakby obchody na 50 sub, ale wątpię, żebym je zdobył przed wrześniem, więc akurat zrobiłem na 40. Obecnie licznik wynosi 41, a ja chciałem wam podziękować. Dziękuję wam wszystkim. Tym, którzy są od bardzo niedawna na moim kanale, a także tym, którzy są ze mną od samysieńkiego początku. Dziękuję wam wszystkim za to zaangażowanie i wszystko inne, co mogliście mi dać. Dziękuję. 40 sub postanowiłem uczcić hardcorem. Tak. Jak widzieliście na początku, mam teraz hardcora i właśnie <laughs> strasznie się cykam. W ogóle też mam, z racji, że mam 40 sub, postanowiłem też, że trochę też rozwinę skrzydła. W szczególności, że jak możecie teraz usłyszeć, bardzo się cieszę. I też jestem wzruszony tym, że akurat już mam 40 osób, które akurat mnie oglądają. Jeszcze raz wam za to bardzo dziękuję. Naprawdę nie mogę się powstrzymać od podziękowań. Choć akurat z drugiej strony jestem zaskoczony, że mi to zajęło 7 miesięcy. Myślałem, że mi to zajmie kilka lat. No, może nie kilka lat, ale rok. A tutaj 7 miesięcy, właściwie niecałe, bo w pierwszy materiał wrzuciłem 15 stycznia tego roku. I tak w ogóle, no dzisiaj mam akurat 4 sierpnia, a mam w planach live stream na akurat rocznicę 7-miesięczną. Wiem, na 6-miesięczną mogłem, ale z racji, że się akurat pakowałem na wyjazd, to niestety nie mogłem tego zrobić.
A, no i też odnośnie w ogóle propos planów. Ten odcinek trochę też traktuję jako specjal 40 sub. Mam też bardzo wiele teraz pomysłów na filmy. O, co Szariku? Dobra, Szarik. Nie szczekaj, okej. Film nagrywam. Ech, ten pies. Nawet jak się mu powie, żeby nie szczekał, to i tak będzie szczekać. O kurde, drewno mi się skończyło, a niech mnie. Tak. Jak ci, którzy mnie oglądają akurat, pamiętają jeszcze na przykład wstawki memiczne. Wiem, akurat nie za dobrze mi one wychodziły, nie ukrywam tego. A też z innej strony to, że no po prostu nie miałem pomysłu, jak zrobić to śmiesznie. I teraz też chciałem w ogóle wzbogacić o bardzo znane memy akurat polskiego YouTube'a. Też chciałem też uśmiesznić swoją twórczość. Też mam bardziej kreatywne pomysły na YouTube. O, czekajcie, akurat nie sięgam. O, dobra, teraz sięgnąłem. Ach, kurde. Właściwie się strasznie cykam przy tym hardkorze, że tylko jedno życie. Jak straci wszystkie serduszka, to kaput. Dobra, wiem. Hardcora grałem tylko raz, a nie ten blok. A i tak przestałem po pewnym czasie. Właśnie akurat mamy najgorszy biom na start. Przynajmniej jak dla mnie. Czy ja tu w ogóle owce znajdę, żeby łóżko zrobić? Kurde, jak ja nienawidzę nocy w Minecrafcie bez łóżka. To jest takie denerwujące, że po prostu w głowie się nie mieści. No w ogóle też ewentualnie jakieś tam szoty będę wstawiał niekiedy. No też chcę bardziej ciekawszy content robić, jak na przykład, no na pewno kojarzycie może mapki Unfair. Są takie mapki, które akurat, jak to powiedzieć, po prostu denerwują graczy, którzy w nią grają. I tak, sam zagram w taką mapkę Unfair. Dobra, wiem, może ten domek prowizoryczny, ale nie ukrywam. Dobra, zróbmy sobie wreszcie te narzędzia. Zaczyna się od narzędzi, nie od domu.
Powiem tak. Z tego hardcora nic tylko grać. Kurde, miałem właśnie teraz stawić taki śmieszny cytat, ale że ja go sobie akurat nie nagrałem, kurde. Nażałuję. Na pewno kojarzycie słowa nic tylko jeść? No, tak. Swoją drogą <laughs> chyba było to nawet całkiem znane kilka lat temu. Boże, 4. To już jestem stary. Nie no, dobra, wiem. Strzeliłem akurat tym razem nieśmiesznie. Ale dobra. Swoją drogą w ogóle. No tak, właściwie jak możecie obejrzeć niektóre moje odcinki, sam też miałem takie wrażenie, że akurat jestem w niektórych odcinkach bardziej tak jakby spięty, że odcinki są sztywne. No, nie ukrywam, odcinki te miały swoje wady i to no, akurat też to, że jak nagrywam jakiś poradnik, to bardzo często jest tak, że nie robię osobno podkładu, osobno filmu, tylko robię to łącznie i to ma akurat swoje niestety wady, ale no musiałbym dość długo się przygotować, jak chcę teraz odcinki częściej wrzucać. No, ogółem mam teraz ambitne plany. Co do tego hardcora to wątpię, żebym nawet jeden odcinek wytrzymał. Ach. To słońce jest blisko zachodu. Co ja gadam? To słońce, mam wrażenie, że za niedługi czas zajdzie. Doba w Minecrafcie trwa 20 minut. Mogłaby chociaż 24 trwać. Żeby ten dzień trochę wydłużyć, choć tak dzień trwa 13 minut, noc 10, wschód i zachód półtora trwają, łącznie akurat 3 minuty na wschód-zachód słońca, tak to 13 na dzień, 10 na noc, więc wychodzi nam, jak to powiedzieć, czekaj, moment, nie, dzień trwa 10 minut, noc 7, 10, 7, nie, coś mi się tu nie zgadza. Dobra. No ten, właściwie jestem całkowicie pewien tylko do tego, że wschód i zachód trwają po półtorej minuty. Więc tak to mamy 3 minuty, to mamy teraz 17. Tak, 10, 7. Dobrze myślałem na drugiej próbie.
Że noc, doba w Minecrafcie trwa 20 minut, dzień 10, noc 7. Kurde, 7 minut tak siedzieć, przecież to jest... Sio, muszkowo, słówko, komarze, jeden ty. Przecież to jest normalnie połowa niektórych moich odcinków. Tak, właśnie akurat też ostatnio częściej korzystam z biblioteki audio YouTube'a, bo dostawałem roszczenia. Możecie na to chyba nawet zauważyć na ekranie. Takie jedno ostrzeżenie, że mamy roszczenie praw autorskich. No tak. Niestety prawo cytatu chyba w tej chwili nie przysługuje. A, no i propos jeszcze shotów innych youtuberów czy kultowych memów, czy też takich śmiesznych elementów. To jeden zobaczycie po ekranie końcowym. Możecie przewinąć do minuty wyświetlanej na dole ekranu. A, kurde, dachu nie mam. A niech mnie. Żebym chociaż jakiś zbiornik wodny znalazł i w nim coś takiego, żebym mógł... Czekajcie, jak to było, że co ja gadam? W którym mógłbym znaleźć piasek? Świnia! Kurde, słońce zachodzi, a niech mnie. Nie przetrwam nawet jednego odcinka tutaj. Tak, w ogóle na to 40 sub i rocznicę też chcę zrobić live streama, o czym już mówiłem. Nie wiem jeszcze na jaki temat, bo ma być, chcę, żeby był to live stream Bedwars Hypixela. O, wybaczcie świnki, muszę was akurat niestety ubić, bo akurat nie mam co jeść. A, sorki świnko Pepo. Tak, wiem. Oglądałem świnię Pepe. Świnkę Pepe. Gdzie świnio? Ja mówię na świnkę Pepe świnia. Kurde. Świnka Pepa. No był akurat jeden z moich ulubionych seriali z dzieciństwa. Ech. Dobra. Ech, to był chyba fatalny pomysł. A no i pewnie będą tu jeszcze pająki wchodzić. Więc nie mam drogi ucieczki. Świetnie.
Radziecka myśl. Dobra. A moment, ile ja w ogóle nagrywam? Wow, 12 minut. Jestem niemało zaskoczony, bo też chciałem wam powiedzieć też o jednej z niespodzianek, którą mam w planach. Też chcę w mapkach trochę ponagrywać, poradników. Wiem, jest jeszcze akurat jedna taka seria, którą bardzo zaniedbałem. W ogóle od 4 miesięcy nie grałem do niej ani jednego filmu. A jakiej serii to mowa? Prowadzi AlexMC23. Tak. Ta seria, która miała być profesjonalnymi poradnikami, na samym początku zdobyła aż, uwaga, zdobyła łącznie aż 200 ileś wyświetleń. Tak. Pierwsza część konkretnie o komendach Game Rule. Serio, akurat z tego odcinka jestem naprawdę dumny. A nie ukrywam, też te komendy swoją drogą bardzo często z Game Rule'a korzystam. Czekaj no, czemu tu nie ma potworów? Przecież ja jestem na hardzie. No to jest hardcore. Ej, a może zróbmy sobie większego V. Słyszałem ponoć, że to trochę lepiej jest, bo ma się szersze pole widzenia. Zamyślonego 60 mam teraz 80. A, no i w ogóle jak nagrywałem tego parkura kilka dni temu, akurat chciałem go wrzucić we wtorek, ale niestety nie udało mi się go wtedy wrzucić i wrzuciłem na szczęście akurat dzień później, w środę. Akurat macie teraz z niego przebitki. To ja wiem już, dlaczego tam nie udało mi się gdzieniegdzie skoczyć. Już wam wyjaśnię. Żeby zrobić rozbieg, podwójnie wciskam W. Wtedy akurat czas na rozbieg tyle zajmuje, że nie mogę zdążyć nacisnąć, wciskam spację za późno i nie mogę skoczyć. Właśnie akurat tutaj trzeba zrobić Ctrl W i właśnie akurat tak. O kurde, skończył mi się sprint. Właśnie akurat wtedy, jak to powiedzieć, rozpęd mam szybciej. Choć zastanawiam się, czy by nie przepisać pod Ctrl tego jeszcze tak, żeby nie tyle co tworzyć sprint po podwójnym przytrzymaniu. Po przytrzymaniu. O kurde, pająk! Dobra, będzie pierwsza bestia na hardzie. Kurde. No, tak. Czekajcie, gdzie tu jest owca? Mam cię, owiczko.
O, druga i trzecia. Sorki, ale muszę was niestety też. No miecz mi zabrali. Kurde. Świetnie, jeszcze dom zgubiłem. A niech mi. O kurde, Enderman. Enderman. Nie patrz się Endermanowi w oczy, bo pożałujesz. Tak, niekiedy się o tym przekonałem na własnej skórze. O tym, że Endermany są groźne. Ale Boże, jak będę miał Ender Dragona, jeśli uda mi się kiedyś w ogóle do niego dotrzeć, to powiem po prostu tyle. Poza tym, że będzie tam smok, choć akurat tam będę na normalu przechodził. A, no i może jeszcze pamiętacie też odcinek z ekranową klawiaturą. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę. A jeśli nie, no to nie. Okej. No, więc postanowiłem nagrać, że no dobra, nie mam jej jeszcze nagranej, ale postanowiłem, że nagram drugą część. Bo akurat pewna osoba, o kurde, a nie mówiłem? Nie wytrzyma to nawet jednego odcinka. Ja. Wiem, dobra. Ach. Po moim hardkorze. Ale dobra, chociaż tyle, że próbowałem. A niech mnie, kurde, na tym hardkorze muszę się lepiej rozglądać. Wiem, tak. Jeśli bym był otwarty, to może bym nawet i zrobił Open to LAN, później Survival, bo wiem, tak się da. Ale nie chcę być oszustem. Właściwie nie wiem też, co bym w ogóle porobił, jak nie mam hardcora, akurat w tym hardcorze chciałem wyjaśnić i net. Ach, kurde. No może nie tyle, że nie daje się do hardkorów, ale chyba muszę się trochę poprawić w hardkorze, bo serio, akurat... Ach. Tutaj akurat było mało łupów, dopiero co łóżko zdobyłem. Och, ludzie, wiem, to trochę dylemat, ale wiem.
Ej, ty! O rany! Ale tu są jaskinie. Kurde bele. Gdyby nie ten zombiak, gdyby nie ten zombiak, to powiem po prostu tyle. A, no i dobrze, żebym też do tej dziury nie spadł pod tym drzewem, bo normalnie to jest taka dziura jak... Kurde, gdzie była taka dziura, która prowadziła do jakiejś ogromnej jamy. A, moment. Chyba w Star Wars Rebelianci, pamiętam w którymś odcinku. Na takiej planecie Malachor bodajże. Co ja miałem powiedzieć? A! Na planecie Malachor była świątynia Sithów i akurat zapadła się pod nim tak jakby powierzchnię planety. I akurat można... I spadli do dołu, więc można powiedzieć, że to jest tak jakby nawiązanie generatora świata do świątyni Sithów na Malachor. No dobra, może nie jestem jakimś artfanem Star Warsów, ale akurat lubię je i nawet mam dość dużą kolekcję Lego Star Wars. Niestety nie chciałem tego odcinka tutaj tak zakończyć, ale czekajcie. Dobra, zrobię zapowiedź pierwszej niespodzianki. Poczekajcie chwilę. No więc tak, jak widzicie, to ta niespodzianka. Właściwie co, kolejne studio gracza? Nie. Coś znacznie bardziej zaawansowanego niż studio gracza, znacznie bardziej. Wiem, akurat nagrałem ten odcinek tylko jako właściwie... Może to odcinek tylko po to, żeby był. W ostateczności nawet bym zaryzykował, że to był clickbait, ale raczej bym nie stosował takiego określenia. A spójrzcie na to. Tak. Komenda telrow i tel. No nie, title. Tak. To jest akurat... W ogóle chcę zrobić odcinek o kolorowych napisach w Minecrafcie. No dobra. A to jest tak naprawdę mapka. I tak. I o kim? Tak, zaraz wam wyjaśnię. Mapka jest dedykowana dla youtubera RoxMB. No jest to akurat moim, jak można jak powiedzieć, idolem, na którym się wzoruję. No tutaj akurat wykorzystałem też, no to z 1.16, a ja tutaj wykorzystałem też akurat trochę akcentów wiśniowych, bo akurat tą mapkę już tworzę po 1.20.
O, łazienka, która ma w ogóle podobne mechanizmy jak ta łazienka Minecraft. O! Niewidzialna tabliczka tu chyba powinna być. Tak sobie przypominam chyba. I chyba nawet była. No tak, akurat mapka ta bazuje na mapce Megapolis autorstwa Kurczaki, już nie pamiętam. Dobra, jeśli da mi się znaleźć screena, to pokażę wam ze strony, kto jest autorem. I też zrobię w napisach. No tak, sama mapka ma tytuł Nadzwyczajne życie Roxa MB. Jak ktoś jest jego widzem, może pamiętać z jego kanału serię Jak wygląda mój dzień. I akurat, no może nie tyle, co chciałem zrobić własną wersję, jak wygląda mój dzień, a właściwie to nazywało się Normalny życie Roxa MB. No i akurat też chciałem zrobić dla Roxa serię mapek. O tym razem akurat na nadzwyczajnych przygodach rany. A, no... Czekajcie, w ogóle może tepnę się do lobby. Tak, tutaj widzicie pełne komendy. Tak, jestem z tych komend bardzo dumny też. Poczekajcie, wejdziemy sobie tutaj do lobby mapki. I tak, wiem, tutaj niestety zrobiłem nie najładniejsze tłustym drukiem napisy. I tak, akurat tutaj zrobiłem mojego obecnego skina. Tutaj oczywiście informacja o dedykacji dla RoxMB. No też atak. Ataka jest w ogóle fabuła. Jak chcecie przeczytać, to sobie teraz spauzujcie. No, zasady. Owszem, tak. Wiem. Ten napis akurat zrobiłem, jak już byłem youtuberem. Ale dobra, właśnie czy napis zachęcający do mojej subskrypcji zrobić, to jeszcze tego nie wiem, ale no dobra, zastanówmy się. Dobra, no może zacznijmy tą mapkę. Weźcie, tutaj napisy są strasznie szybko, o rany. Function F3D. Wiem, tutaj ma być też parkour akurat znienawidzony przez Roxa. Ale czekajcie, to już nagrywamy. Such, 26 minut. To prawie tyle co mój pierwszy film.
No dobra, czekajcie. No to akurat już wszystko na dziś odcinek. Jeszcze raz wam dziękuję za te 40 subów, jak również też zachęcam was do subskrybowania mojego kanału. No, akurat staram się robić coraz lepsze treści, coraz lepiej się wysławiać i też robić coraz ciekawszy content niż tylko sam survival, jak to było na początku. Że pierwsze moje filmy to był survival. No i tak, dziękuję wam też za oglądanie. A teraz pora na ekran końcowy. A po ekranie końcowym pierwszy shot.
Lego w blenderze, au, au!